Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w kolejnym filmiku po dłuższej przerwie. I e, witam się z Wami z samochodu, bo jestem właśnie po pracy. Lecę do domu i mam zamiar wyciągnąć męża na jakiś spacer. Może niedługi, bo on jeszcze nie do końca wrócił do zdrowia, ale, ale na pewno go na jakiś wyciągnę. A teraz będę, uwaga, będę się tłumaczyć, dlaczego nie było filmu w zeszłym tygodniu. E, jak Wam mówiłam dwa tygodnie wcześniej, że będzie to film z naszego małego wyjazdu. Niestety wyjazd nie doszedł do skutku. Ja już się nawet spakowałam. Walizka w piątek była już praktycznie spakowana i się okazało, że niestety w piątek mąż trafił do szpitala. Więc niestety w, w sobotę musiałam rozpakować z powrotem walizkę. W szpitalu był od piątku do czwartku, więc wiecie, jak to jest, jak jest chory członek rodziny, to niestety cała rodzina trochę choruje, więc wiecie, po pracy leciałam prosto do niego do szpitala. Zanim wracałam, to jakieś tam obowiązki domowe i nawet nie miałam czasu, a nawet nie miałam ochoty nic dla Was nagrywać, bo to wiecie, to jest jednak ciężki, ciężki okres. A chciałam Wam powiedzieć, żebyście uważali na siebie, dbali o swoje zdrowie i, i przede wszystkim, żebyście doceniali to, co macie. Wiecie, cieszyli się z wszystkiego, z takich najdrobniejszych, takich codziennych rzeczy, typu, że wstajecie rano, nic was nie boli, jesteście zdrowi, świeci słońce, no wiecie, z takich totalnie, totalnie codziennych rzeczy. Cieszcie się, doceniajcie to, co macie, naprawdę. Dobra, lecę do domu. Spacerujemy, korzystamy z y, chyba już ostatniego dnia takiego ciepłego. Patrzyłam na najbliższą pogodę na dwa tygodnie i ma być zimno. Więc dzisiaj korzystamy. Ale wiecie, niestety, mamy kwiecień, jak to mówią, kwiecień plecień, bo przeplata. Mąż sprawdza, jak bobry oheblowały drzewo. Co, lepiej niż ty byś hebelkiem, co?
No, ładnie równiutko.
<laughs> Równiutko, nie?
Jedno obok drugiego ząbka.
Ząbkami, nie? Fajnie, że już jesteśmy po zmianie czasu, przez to jest dzień dużo dłuższy. Słonko dopiero gdzieś tak po dziewiętnastej zachodzi, więc możemy po pracy pójść na spacer.
Pójść na spacer.
Jeszcze jest widno. Ci, co mnie śledzą na Instagramie, to wiedzą, że w zeszłą jesień bardzo dużo spacerowaliśmy. To był taki nasz rytuał, nie? Później ja już sama też, jak było ciemno, to już sama nie bardzo chciałam chodzić, bo jednak to nie są klimaty, <laughs> jest to dużo zwierząt. To nie są klimaty, gdzie można chodzić samemu. Ale też już jest widno.
I myślę, że będziemy zdecydowanie więcej chodzić na spacery. Jak kiedyś, nie? Zresztą my lubimy spacerować. A jeszcze jakby była taka pogoda, też w ogóle by było super. Niestety będzie trochę chłodniej, ale najwyżej trzeba się cieplej ubrać. Ja zdecydowanie urodziłam się w złym kraju. Ja muszę mieszkać tam, gdzie jest słońce. Jak jest słońce, to normalnie jest energia. Jezu, jak to cudownie pachnie. Jak pięknie wygląda. Zobacz. Tylko strasznie dużo tu bąków lata. <laughs> Żeby mnie zaraz coś nie udziabało. Ale pachnie. Uwielbiam ten zapach. Zapach wiosny. Zawsze mi się kojarzyło bardziej z majem, że to tak w maju było, nie? Taki zapach maja. Cudownie. Jeszcze czym był, był vlog? Bez ogródka. Idziemy zrobić czek. Zobaczcie. Mm, jaka cudowna magnolia kwitnie i boję się, że teraz jak będą te przymrozki w nocy, jutro i pojutrze, to po prostu te kwiatki opadną albo zrobią się takie, wiecie, brzydkie brązowe. A tak pięknie kwitnie. Bez też już ma piękne pączki. Gronka takie, będzie niedługo kwit. Boję się, że to wszystko pomarznie. Tu też jakieś mam krzaczka, nie wiem co to jest. Coś, co ładnie kwitło z tego co pamiętam i też już ma. Cześć mały sąsiedzie. Hej! Dzień dobry. Tak, my się lubimy. Zawsze przez ogrodzenie go tutaj miziam się nastawia. Koko. Koko. Tak, tak, maluszku. Chodź po miziam. Koko. Koko. No dawaj, chodź. Ja wiem, że ty lubisz ogonek chodzi. Aż mruczy. <laughs> Ja nie mogę ręki zbytnio przez siatkę położyć, przełożyć, żeby go bardziej pomisiać. W naszej skrzyni też już troszkę rzeczy posiane. Koperek, natka pietruszki, rzodkiewki, sałata.
O, popatrz, to nawet coś już wychodzi. No, takie są. Nie, nie zacz... A, rzodkiewka. Taka malunia jeszcze. I zobaczcie, jak pięknie już puszczają listki te hortensje, które rozmnaża-, rozmnażaliśmy z patyczków. Normalnie już mają takie wielkie liście. Byliśmy właśnie na strychu ściągnąć kartony z ozdobami wielkanocnymi. Wiecie, zbliża się Wielkanoc, więc trzeba troszkę przyozdobić tam. Jak na Boże Narodzenie, to ja lubię, jak ozdoby jeszcze długo stoją po Boże Narodzeniu, ale na Wielkanoc to ja maks jeszcze jeden dzień i lubię, jak już są sprzątnięte, nie lubię, jak już tak długo, długo stoją. Dobra, co my tutaj mamy? Na pewno muszę obciąć i wstawić do wody kwiatki, które wczoraj od męża dostałam, bo ja tylko tak, wiecie, wrzuciłam tak raz, dwa, trzy do wody, ale muszę im przyciąć końcówki i wstawić je do wazonu. Ale coś w tych kwiatach y, pięknie pachnie. Nie wiem, czy to są... Widzę, że to są frezje, goździki i dużo jakichś takich, których nie znam, nie? Ale coś tu pachnie. O, co do wody. Znaleźliśmy też na strychu karton z ozdobami świątecznymi sprzed kilku lat, o których po prostu totalnie zapomnieliśmy. I na przykład moja mama kiedyś bardzo lubiła robić ozdoby świąteczne i zobaczcie, co zrobiła kiedyś sama. To są jajka styropianowe pomalowane z takich, nie wiem, chyba to są brzozowe patyczki, żeby na nich taka dekoracja. Fajne, nie? Tutaj mam przygotowane owies. Będziemy sieć, siać owiec w tej doniczce. Podobno dwa tygodnie i powinien wyrosnąć, więc akurat zdążymy. Słyszałam też, że to koty podjadają, więc <laughs> mam nadzieję, że nasz kicia, nie wiem, gdzie on tam sobie biega. Mam nadzieję, że dotrzyma to do Wielkanocy i nasza kicia tego nie zje. No dobra, mamy tutaj z, sprzed, z lat poprzednich parę dekoracji, ale też yy, zamówiłam kilka nowych i zrobiłam pierwszy raz zamówienie z Temu. Nie wiem, yy, co tam przyszło. Mam nadzieję, bo wiecie, podobno na Temu to jest tak, że po pierwsze, jak uważasz, że kupujesz duże, przychodzi takie, albo jakieś takie, no niestety jakościowo niekoniecznie. A to zaraz, zaraz otworzymy. Najpierw może powyciągamy wszystkie ozdoby, co my tu mamy. Mamy na pewno, jak widać, bardzo lubię złote króliczki. O! Tu za tydzień będziemy siać rzeżuszkę. To chyba tydzień będzie gotowa. Zawsze też w wazonie miałam no takie właśnie patyczki, zazwyczaj bazie, ale w tym roku już nie ma bazi, bo już są przekwitnięte. E, jakieś patyki takie właśnie z, z wierzby. I na nich zawsze wieszałam takie ozdoby ptaszki. Do tego jajka. Mamy dość pokaźną króliczo-jajeczną rodzinę. Ale w tym roku żałuję, że nie kupiłam żadnych kurek, kaczuszek. Takie też mi się podobają ozdoby na święta.
Pierwszą paczuszkę może jak otworzymy, to jest Sinsay, bo zamówiłam e, poszewki na poduszki tutaj na kanapę w salonie. Część jest z kwiatkami, a jeszcze chciałam mieć coś z króliczkami, zajączkami. Jak to wyglądać? To miałam dwa wzory. Jeden to jest taki, gdzie są e, dwa, nie wiem, zajączki, tak? Zajączki, króliczki. One są takie fajne, bo są takie, to jest tak jakby troszkę imituje len, taki naturalną tkaninę. A to jest takie miłe, pluszowe. A druga jest chyba pojedynczy. To się wytnie. A drugi wzór to jest pojedynczy króliczek. Myślę, że będą pasowały. Będą trzy takie poduszeczki, do tego pomiędzy będą poduszki w kwiaty, więc jak najbardziej wiosenno-wielkanocne. I dobrze, fajne są. Chyba po trzydzieści pięć złotych w Sinsayu. Otwieramy teraz pakę z Temu. Ja jestem najbardziej ciekawa, bo to jest moje pierwsze zamówienie z Temu i nawet nie wiem, co to mogło przyjść i jak to będzie wyglądać, to w ogóle będzie jakościowo spoko. No. Zamówiłam e, dwa takie zajączki, które myślałam, że będą trochę większe. Bardziej myślałam, że będą wielkości tego, ale które chciałam postawić na tarasie. No i nie wiem, czy nie będą za małe. No ja to wiatr wieje, to jest tak lekkie.
O.
Trochę nabrudziło się. Ale powiem wam, że jest fajny. Cute. Drugi jest różowy. Tylko myślałam, że jednak, że będzie taki trochę większy. Fajnie jeszcze jakbym miał tutaj taką wstążeczkę, ale to nie problem mieliśmy jakoś taką powiązać. Drugi, drugi jest różowy. No też mu się tutaj... Myślałam, że one są takie mm, bardziej ciężkie, nie? I że dam radę je postawić tam pomiędzy kwiatkami na tarasie. Ale może. Trzeba będzie przymierzyć. O, to też jest cute. Różowy. One są takiego pluszowego czegoś i <laughs> niestety się strasznie sypią. Ale fajne są. Ale temu coś... O nie, to jest trochę uszkodzone. Zobacz, jaki ma nos. Obnieciony nos. W boku wygląda jakby coś przywalił.
Nie miał nosa.
Ale są, są słodkie, nie?
Hmm.
Mogłyby być trochę większe. czterdzieści centymetrów.
A ile one mają właśnie?
Ja umiem czterdzieści centymetrów. Myślisz, że mają czterdzieści centymetrów?
Hm.
Może.
Może mają.
No dobra. Zobaczymy, co tam jeszcze mamy.
O. Tak tego tak miałam, tak myślałam, że to będzie jakieś trochę tandetne i chyba tak jest. Wziąłam jakieś kwiatki takie sztuczne do, do wazonu, żeby wstawić. Takie z jajkami. Wziąłam kilka sztuk tego, ale to widzę, że już jest małe. Powiem Wam, że ja to nie wiem, mam problemy z, jednak z wielkościami, bo mi się wydaje wszystko, że... No, chociaż może jak będzie tak więcej tego. Na zdjęciu wyglądało, powiem Wam, że trochę ładniej. Jak wszystko. A tym tym. Ale co wiecie, to miało być coś takiego. Miał być taki do wazonu. Mam jeszcze jeden, trzeci taki. I do jakiegoś małego wazoniku, wazoniku wstawić i taka dekoracja. Co myślisz, mężu?
No, ładnie. A ile to kosztowało?
Nie wiem, jeden chyba dziesięć albo dwanaście. Nie pamiętam. Ten... Kurczę, nie pamiętam, to jest to jakiś... O nie, jeszcze odpadł kawałek.
To przykleimy.
<laughs> Nie, bo to jest na druciku, to można zawiązać.
A.
Jeszcze jest, jeszcze mam trzeci taki, że będzie, wiecie, tam trzy.
To może będzie.
Zobaczymy, jak to będzie, jak to postawię w wazoniku, czy to będzie.
Właśnie.
I zamówiłam jeszcze kubki. Ale mam nadzieję, że są całe. Też się proszę. O, to może też są na pewno lepiej zapakowane, bo są w styropianie.
Patrz.
O, całe jest. A jakiś, ale malutki, powiem wam, że jest malutki, ale jest słodki. Fajne? Fajne. Mhm. Tylko że malutki jest, nie wiem, jaka to ma pojemność, ale na pewno jakoś mało. To ten jeden taki. Jeszcze drugi, ale ten jest że jest w styropianie, więc powinien być nieuszkodzony. Mam nadzieję.
Przynajmniej dobrze zapakowane.
To tylko, to tylko wygląda na to, że królik ucierpiał. No i te jajka tak trochę nie bardzo, bo nie zapakowali je dokładnie, więc tylko... No, dobra, do tego. Tak to porządnie zapakowali, że nawet nie mogę tego otworzyć. No, może jest cały. Patrzcie, też jest taki słabo wiosenny. Truskaweczki, kwiatuszki. W środku ma też kwiatuszek. Fajny, nie?
Mm, no fajnie.
To jest może trochę na kawkę? Spoko. Może ten też troszkę nawet większy niż ten, nie?
Mm.
Ale fajne są. Plan na zajączki miałam właśnie taki, że one staną tutaj e, przy tym właśnie kwiatku. Myślałam, że będą trochę większe, będzie je bardziej widać, ale... Ale dzisiaj tak wieje, że na pewno to... O, <laughs> nie widać jak się przewracałem, że je by zwiało. Bo one są takie bardzo lekkie, styropianowe. Nie wiem, albo coś wymyślimy, że je przyczepimy. Nie wiem, czy zostaną w sumie tutaj. Co myślisz, mężu? Poduszki fajne, fajne są, tylko niestety mamy za małe te wypełnienie. Te poprzednie były trochę mniejsze i musimy wymienić te wypełnienie, bo są takie, wiecie, <laughs> laczaste, nie są tak fajnie wypełnione. Tylko właśnie nie wiem, gdzie teraz kupimy tak na szybko to wypełnienie. Ale ogólnie są fajne. O, i tu będą idealnie pasowały do kwiatków.
Jutro wpadają do nas znajomi na kawkę, więc trzeba coś przygotować słodkiego do tej kawki. A że część z nich jest na diecie, więc robimy dzisiaj fit ciacho. I mój mąż też ma swoją dietę. Myślałam, że będzie mógł to zjeść, ale niestety to jest kakao, więc dla niego niewskazane, ale ja na pewno spróbuję. Mamy tutaj galaretki pomarańczowe rozpuszczone w wrzątku i ubite mikserem. Do tego dodam skyr i kakao. I to wszystko wyłożę na blaszkę, w której już mamy biszkopciki. Znalazłam ten przepis w internecie. Podobno ma smakować jak delicje pomarańczowe, bo na wierzch jeszcze pójdzie galaretka pomarańczowa. Ma niedużo kalorii, ale mam nadzieję też, że będzie smaczne. A oczywiście, że nie, nie wszyscy są też na diecie, więc jutro z rana będą jagodzianki. No dobra, robimy jagodzianki. Ja już tutaj mam ciasto drożdżowe, już mi wyrosło, poformowałam je w takie kuleczki. E, dlaczego jagodzianki? Robiliśmy przegląd naszej zamrażarki, no i mamy trochę jagód. Za mamy będą świeże, więc trzeba pozbyć się tych e, zeszłorocznych. Kiedyś u nas w domu w ogóle bardzo rzadko robiliśmy ciasto drożdżowe, bo ja nie lubię zagniatać tego ciasta drożdżowego. E, nie podoba mi się strasznie zapach świeżych drożdży. No nie wiem, no po prostu nie lubię, każdy ma co innego. Na przykład mam koleżankę, która bardzo nie lubi e, zapachu, wiecie, tych od pomidorów, tych zielonych takich e, szczypułek. Na przykład ona jak idzie do sklepu, to bierze takie, które już są bez, bo ona nie lubi tego odrywać, nie lubi jak jej palce później tym czuć, no bo ma to taki specyficzny zapach, każdy lubi coś innego. Ale jak mamy Thermomixa, ona raz wymiesza ciasto, chociaż jest jedna, pamiętasz mężu, jest taka jedna drożdżówka, którą robiliśmy, którą nie trzeba było, nie trzeba było zagniatać. Ale to pewnie Wam pokażę, zrobimy razem, jak już będą y, polskie truskawki. Tak, myślę, że to będzie wtedy dobry pomysł. To pokażę Wam, bo może ktoś tak jak ja też nie lubi zapachu drożdży świeżych. Ani ugniatać tego ciasta. No dobra, yy, wracając do drożdżówek. Przepis. dwieście pięćdziesiąt gram mleka, sto gram cukru i trzydzieści gram pokruszonych yy, świeżych drożdży do rondelka i zagrzewamy to na palniku, tylko że jedna rzecz, nie może to się zagotować. No lekko, tak normalnie, jakbyście lekko tak wkładały y, palec i to musi być tak tylko lekko czuć ciepłe. W tym to rozpuścić i pięćset gram mąki, dwa żółtka, osiemdziesiąt gram masła. Mieszamy razem z tym zaczynem, trochę cukru waniliowego, szczypta soli i to zagniatamy. Zostawiamy na godzinę, żeby wyrosło. Formujemy kulki, kuleczkę Spłaszczamy. Tu mamy, e, ja mam różowe akurat jagody. Może mogą być też borówki. A jakby było z borówkami? Jagody to jagodzianki, a borówki to jak borówianki, <laughs> borówczanki. Nie wiem, ale bardzo dobrze, że wychodzą z borówkami, kiedyś to też robiliśmy. E, mąka, skrobia ziemniaczana, znaczy nie mąka, skrobia ziemniaczana, cukier. No i nakładamy, zwijamy bułeczki, odkładamy na blaszkę. Robimy. Jagodzianki gotowe, teraz musimy je posypać e, kruszonką. Nie wiem jak wy, ja to jestem zdecydowanie team e, kruszonka, bo niektórzy wiem, że później polewają na przykład lukrem jagodzianki, ale ja zdecydowanie lubię z kruszonką. Kruszonkę robię na oko. Masło, mąka i cukier. I taką posypujemy sobie jagodzianeczki i do piekarnika rozgrzanego na dwieście stopni na jakieś dwanaście piętnaście minut i powinny być gotowe. No i jagodzianki gotowe, jeszcze ciepłe, ale jak pachną. Szkoda, że nie możecie poczuć przez YouTube'a, jak to pięknie pachnie. Ale czy Wam też babcia mówiła zawsze, że nie jedzcie surowego, nie surowego, tylko gorącego ciasta drożdżowego, bo będą Wam brzuchy bolały? Mi tak powtarzała, ale ja zaraz nie dam im ostygnąć, będę próbować. Jakoś nigdy mi nie boli zawsze po tym brzuch. A zawsze jem na ciepło, nigdy nie daję, bo już nie mogę się doczekać, że tak to pachnie. A tak wygląda wczorajsze nasze ciasto fit. Zobaczcie, to jest taka, taka pianka z galaretką. I na biszkopcika. Ma smakować jak delicja? Robimy test, zobaczymy. Chociaż wiecie, ja nie ufam tym wszystkim fit przepisom, bo ostatnio było tak, wszyscy robili skyr z wiórkami kokosowymi i mówię, że to Raffaello. No nie, <laughs> nie smakowało to jak Raffaello. Jak delicja to też nie smakuje, ale powiem wam, że dobre, bo to, to jest jak ptasie mleczko. To smakuje jak wnętrze ptasiego mleczka z galaretką, do tego biszkopt. Powiem wam, że nawet dobre to jest. Jeśli ktoś chce jakieś takie bardziej dietetyczne słodycze, nie chce aż tyle, to polecam zrobić. Smaczne. Śpiochy jedne. Mija, ty nie śpisz tak, ty jesteś.
Zawstydziłaś się.
Kuku, co ty robisz? Ej, wychodź, poczekaj. Zaplątałeś z siebie na oku.